Pięć dań, które robiło się z niczego. Ostatnią rzecz robi się do dzisiaj. Numer 5. Zupa z żelazka. Delegacja, akademik, służbowa podróż. Żelazko robiło za kuchenkę. Kawałek kiełbasy, cebula, koncentrat i był luksus. Dziś brzmi jak żart, wtedy normalny patent. Numer 4. Kluski leniwe. Twaróg, jajko i mąka. Trzy składniki i obiad dla całej rodziny. Posypane cukrem lub bułką na maśle. Gdy było biedniej, masła nie było, to się sypało cukier i tyle. Numer 3. Chleb w jajku. Jak nie było mięsa, to robiło się kotlety z chleba. Jajko, przyprawa i patelnia. Pachniało jak święto, smakowało jak nagroda. Numer 2. Zupa szczawiowa z ogrodu. Wystarczyło wyjść za blok. Bez sklepu, bez pieniędzy. Ziemniak, jajko i już. Kwaśna, ciepła, najlepsza po całym dniu. Numer 1. Placki z niczego, mąką z wodą. Kiedy w domu nie było nic, było jeszcze to. Mąka plus woda plus odrobina soli równa się placki ratunkowe. Jedzone na gorąco, z ręki.